Luca, najnowsza odsłona hitu Bebetto. Gondola w wózku jest pojemna i komfortowa, zapewniając doskonałe warunki do spacerowania od pierwszych dni życia dziecka. Miękki materacyk jest wygodny, a dno ze sztucznego tworzywa E P P izoluje termicznie i sprawia, że gondola jest bardzo lekka. Odkrywana siatka wentylacyjna zapewnia dodatkowy przepływ powietrza do wnętrza wózka. Budka jest regulowana za pomocą aktywnego pałąka. Aby ustawić jej nachylenie, w pierwszym kroku należy wyłączyć blokady po obu stronach budki. Następnie należy ustawić budkę w optymalnej pozycji. Budka jest wyposażona w dodatkowy klin zapinany na zamek błyskawiczny. Dzięki temu wózek zawsze prezentuje się doskonale, niezależnie od tego, jak szeroko rozłożona jest budka. Budkę można regulować także poprzez jednoczesne przyciśnięcie przycisków po obu stronach jej podstawy i jej nachylenie. Oparcie w gondoli ma możliwość regulacji. Pozwala to na zapewnienie wygodnego podparcia dla dziecka. Do modelu Luca dołączona jest pojemna torba pielęgnacyjna w kolorze wózka. W zestawie znajdziesz folię przeciwdeszczową, czarną moskitierę i uchwyt na butelkę, który możesz zawiesić na ramię wózka. Torbę pielęgnacyjną możesz także nosić w dłoni czy zawiesić na ramieniu. Regulowana rączka sprawia, że możesz wygodnie prowadzić wózek niezależnie od wzrostu. Zapewnia to świetną zwrotność wózka nawet w ciasnych sklepowych alejkach lub windzie. Przednie koła są skrętne, ale możesz je szybko zablokować poprzez naciśnięcie przycisków. Funkcja S A S zapewnia absorpcję wstrząsów, minimalizując drgania przenoszone na wózek podczas jazdy po nierównym podłożu. Na dole wózka umieszczono pojemną torbę na zakupy. Po wypięciu można ją wygodnie zawiesić na ramieniu. Aby wypiąć gondolę, należy zwolnić blokadę poprzez naciśnięcie przycisków na elementach mocujących. Potem wystarczy podnieść gondolę. Luca to także funkcjonalna spacerówka. Siedzisko można wpiąć tyłem lub przodem do kierunku jazdy.
Szeroki zakres regulacji oparcia pozwoli dziecku zająć jak najwygodniejszą pozycję. Dzięki możliwości rozłożenia budka doskonale chroni przed słońcem czy wiatrem. Oparcie ma pięciostopniową regulację od pozycji leżącej po siedzącą. W budce umieszczono zakrywaną siatkę wentylacyjną, która po odsłonięciu zapewni dodatkowy przepływ powietrza w wózku. Pokrowiec na nóżki jest przypinany na napy. Regulowane pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa są wyposażone w miękkie ochraniacze. Barierka stanowi wygodne podparcie dla dłoni, a dzięki szerokiemu wypinaniu umożliwia wygodne ułożenie dziecka w wózku. Miękki materacyk jest komfortowy dla dziecka. Podnóżek jest regulowany, a funkcja wywinięcia sprawia, że jest wygodny nawet dla większych dzieci. Wózek Luca ma możliwość złożenia bez konieczności wypinania spacerówki ze stelaża. W tym celu ułóż koła błotnikami do przodu. Naciśnij przyciski po obu stronach ramy i złóż wózek, delikatnie go naciskając. Złożenie podnóżka sprawi, że wózek zajmie jeszcze mniej miejsca. Wózek ma wypinane koła. Po ich wypięciu osie można schować wewnątrz konstrukcji. Przy ich wyjmowaniu zabezpiecz osie przed wypadnięciem. Rozłożenie wózka jest proste i szybkie. Zajmuje tylko kilka sekund. Wózek możesz złożyć ze spacerówką wpiętą nie tylko przodem, ale także tyłem do kierunku jazdy. Możliwość złożenia siedziska w kanapkę pozwala na złożenie spacerówki do kompaktowych rozmiarów, co ułatwia przewożenie nawet w niewielkim bagażniku. W wózku Luca można także złożyć stelaż i siedzisko osobno. Jak widzisz, Luca to wielofunkcyjny wózek, który może towarzyszyć Twojemu dziecku przez wiele lat. Prezentowany materiał ma charakter promocyjny. W celu zapewnienia bezpieczeństwa dziecka oraz poprawy komfortu użytkowania produktu zapoznaj się z jego instrukcją obsługi.